Szósta runda rajdowych Mistrzostw Świata rozegrana została na Sardynii. Kalendarzowa jesień przywitała zawodników niższymi temperaturami i mniej przewidywalną pogodą, która nie tylko wzburzała fale otaczającego wyspę morza, ale jednocześnie wprowadziła w zmagania sporą nutkę loterii. Swój udział w zawodach zgłosili Kajetan Kajetanowicz i Maciej Szczepaniak, którzy niespełna trzy tygodnie wcześniej świętowali triumf w rajdzie Turcji. Dla załogi Lotos Rally Team Rajd Sardynii stanowi czwarty start w sezonie rajdowych Mistrzostw Świata. Po trzech rajdach zajmowali wysokie trzecie miejsce w kategorii W R C trzy i przystąpili do rywalizacji z chęcią zdobycia jak największej liczby punktów.
Będziemy starać się cieszyć jazdą. To jest bardzo trudny rajd. Pora roku też determinuje trudności z dobieraniem opon. Postaramy się wykorzystać swoje możliwości, doświadczenie. Auto spisuje się świetnie, opony jak zawsze, a my też uśmiechnięci, więc damy z siebie wszystko na pewno.
Rajd wystartował w piątkowy poranek. Na włoską wyspę przyjechała cała czołówka tabeli sezonowej, z którą od początku roku rywalizują Polacy. Tempo narzucone przez zawodników najliczniejszej kategorii W R C trzy było imponujące. Pierwszy etap liczył łącznie blisko dziewięćdziesiąt trzy kilometry i stanowił spore wyzwanie, zwłaszcza przez nieprzewidywalną nawierzchnię. Rywalizacja była zacięta, choć na wąskich i podbijających szutrach nie trudno było o błąd, który mógł skutkować znaczną stratą czasu lub nawet wycofaniem. Kajetanowicz ze Szczepaniakiem jechali jednak dobrym tempem, unikając problemów na trasie. Dzień ukończyli na piątym miejscu z niedużą stratą do liderów, prezentując tempo lepsze od wszystkich załóg fabrycznych. Dzień tradycyjnie zakończył czterdziestopięciominutowy serwis, na którym mechanicy przejrzeli samochód, przygotowując go do kolejnego dnia rywalizacji. Sobotni etap rajdu Sardynii rozpoczął pierwszy przejazd najdłuższej próby Montelerno, z której trudów słynie włoska runda. Kajetanowicz i Szczepaniak uzyskali tu czwarty czas, który pozwolił im na awans do pierwszej trójki kategorii W R C trzy.
Pięć lewy przechodzi od szczytu, nie ciąć cztery lewy wąsko, do nie ciąć cztery prawy, do zmyła cztery lewy, późny trzydzieści, szczyt hamuj piętnaście, trzy prawy średni, późny.
Kolejne próby to koncertowa jazda reprezentantów Lotos Rally Team. Wygrali ósmy O S Coiluna Loel jeden oraz drugi przejazd Montelerno, finiszując czwarty odcinek na drugiej pozycji. Zjeżdżając na serwis mieli tylko jedną dziesiątą sekundy straty do liderów fińskiego duetu Jari Huttunen i Mikko Luka, będąc jednocześnie na dziewiątym miejscu klasyfikacji generalnej rajdu i stale pokonując fabrycznych zawodników kategorii W R C dwa. Popołudniowa pętla także była bardzo udana. Polacy nie popełnili większych błędów, plasując się odpowiednio na czwartym i trzecim miejscu. Dzięki dobrej strategii ukończyli dzień na doskonałej pozycji wyjściowej do walki o triumf w jutrzejszym, finałowym etapie rajdu. Na czele pozostawali Huttunen i Luka w Hyundaiu i dwadzieścia R pięć, a blisko dwie minuty tracili już liderzy klasyfikacji sezonu Marco Bulacia Wilkinson i Marcelo del Ohanesian w Citroenie C trzy R pięć.
Jesteśmy zadowoleni z dnia dzisiejszego. Dobra walka, w tej chwili drugie miejsce, około dziesięć sekund straty do pierwszego. Wygrywaliśmy odcinki specjalne. Jesteśmy też szybsi od najszybszej załogi fabrycznej, więc naprawdę dużo rzeczy pozytywnych.
Finałowym etapem była sprinterska nieco ponad czterdziestokilometrowa niedziela, na którą złożyły się dwa dwukrotnie pokonane odcinki Cala Flumini o długości czternastu kilometrów oraz niespełna siedmiokilometrowa próba Sassari Argentiera, której końcówka wytyczona została dosłownie na plaży Morza Śródziemnego. Pierwszą pętlę Polacy pojechali bezbłędnie, wygrywając jeden z odcinków i redukując stratę do pięciu i pół sekundy.
czterdzieści od szczytu bardzo wąsko, trzy prawy tam.
Kajetanowicz podjął rękawice i chcąc walczyć o wygraną, ruszył na finałowe próby, niestety przebijając oponę na przedostatniej z nich.
Przechodzi. Szczyt sto dwadzieścia podbija. pięć lewy nie wypuść sześćdziesiąt.
Mamy kapcia.
Jedziemy na nim.
Choć oznaczało to przegraną pojedynku o pierwsze miejsce, na mecie mógł cieszyć się z solidnej liczby punktów za drugie, które przybliżyły go do pozycji lidera w rajdowych mistrzostwach świata W R C trzy.
To był świetny rajd, walka do samego końca, to co lubię najbardziej. Adrenalina trzymała wszystkich, którzy walczyli o podium. My byliśmy najbliżej pierwszego miejsca, nawet przez chwilę pięć sekund, ale niestety na przedostatnim odcinku specjalnym złapaliśmy kapcia i musieliśmy pogodzić się z drugim miejscem. Ale i tak było fantastycznie. Wspaniali rywale, bardzo szybkie tempo. Dla nas też to oznacza, że kolejny rajd potrafimy pojechać z gazem w podłodze, nie, nie zbaczając na trudności.
Dla reprezentantów Lotos Rally Team było to drugie z rzędu podium w tym sezonie. Polacy ponownie pokonali w równej walce wszystkich konkurentów jadących fabrycznymi samochodami kategorii W R C dwa, zajmując jednocześnie świetne dziewiąte miejsce w klasyfikacji generalnej. Do końca sezonu pozostały dwie rundy. Belgijski rajd Ypres, rozgrywany w drugiej połowie listopada, oraz włoski rajd Monza, który w pierwszy weekend grudnia wytyczony zostanie na słynnym torze Formuły jeden.